Nie każdy, kto idzie do kościoła, był namaszczony, ale ci, którzy byli, niosą oznaki, że ciało nie może się ukryć. Czy kiedykolwiek poczułeś dreszcz znikąd podczas pochwały? Czy płakałeś już bez powodu podczas modlitwy? A jeśli powiedziałbym ci, że twoje ciało próbuje ci powiedzieć coś duchowego, a ty nawet nie zdawałeś sobie z tego sprawy? Istnieje siedem znaków fizycznych, które pojawiają się tylko w tym, kto został naprawdę namaszczony. A jeśli przynajmniej jeden z nich przydarzył się ci, ten film zmieni twój sposób postrzegania obecności Boga. Ale strzeż się, ostatni znak jest najrzadszy i najpotężniejszy. Tak więc do końca, ponieważ może być tak, że ujawnia to, kim naprawdę jesteś w Królestwie Bożego. Jest coś świętego, co na pierwszy rzut oka nie wszyscy rozumieją. Namaszczone przez Ducha jest nie tylko pięknym wyrazem, jest to duchowy kamień milowy, niewidoczna separacja dokonana przez same ręce Boga. Kiedy ktoś jest namaszczony, przenosi w sobie nadprzyrodzone szkolenie, które nie uczy się, nie kupione i nie naśladuje. To sam Duch Święty przejmuje kontrolę i prowadzi każdy krok, każde słowo, każdy gest. I zaczyna się ujawniać bardzo konkretnie w życiu tego, który został rozdzielony. Duchowe namaszczenie jest jak niewidzialna, ale potężna pieczęć, która całkowicie przekształca atmosferę wokół tych, którzy ją noszą. To nie jest umiejętność ludzka, ale boska siła, która umożliwia niemożliwe. Dlatego wielu, gdy znajdują kogoś namaszczone, mówi, że czuje coś innego w powietrzu. To nie pochodzi od osoby, pochodzi od obecności Boga, który spoczywa na nim. I każdy, kto doświadczył tego przeprowadzki, wie, że nie można wrócić do zwykłego. To namaszczenie jest nie tylko dla kaznodziejów lub przywódców duchowych. Dociera do tych, którzy są gotowi żyć, nawet za kulisami, jej serce płonę miłości do Pana. W sekretnych pokojach, w modlitwie w ciszy, w wyrzeczeniach życia codziennego, które namaszczenie zaczyna rosnąć. Duch Święty szuka dostępnych serc, a nie tytułów lub etapów. To w intymności z Bogiem namaszczenie jest rozlane, jako olej, który spada z głowy do stopy. Który został namaszczony, prędzej czy później zaczyna żyć nadprzyrodzonymi doświadczeniami, które oznaczają duszę. I to nie jest przypadek. Biblia mówi, że masz namaszczenie świętego i wiesz wszystko. Pierwszy Jana dwa dwadzieścia. Ta wiedza nie jest intelektualna, jest duchowa. Jest to aktywowane rozeznanie duchowe. Słuchuje głosu Boga w trakcie chaosu. To odczuwa ciężar chwały w prostych czasach i zdaje sobie sprawę, że życie już nigdy nie będzie powszechne. Ale uważaj, to namaszczenie nie objawia się tylko w duchu. Często ciało reaguje na to, co dzieje się w niewidzialnym świecie. Drżenie, płacz, dreszcze, dreszcz duchowy – wszystko to może być bezpośrednią odpowiedzią na obecność Boga. Są to oznaki Ducha Świętego, którego nie można zignorować.
Kiedy niebo dotyka ziemi, nawet fizyczny reaguje. To prowadzi nas do zrozumienia czegoś jeszcze głębiej. Następnym krokiem jest nauka wyraźnego rozpoznania tych znaków, ponieważ są jak wskazówki pozostawione przez samego Boga, aby pokazać, że jest blisko. To nie jest przesada, to nie emocje, to nie jest wynalazek. To żywa manifestacja obecności Boga w ciele, które zostało oddzielone przez Niego. I o tym teraz porozmawiamy. Podczas modlitwy coś innego zaczyna się zdarzyć tym, którzy byli naprawdę namaszczeni przez Boga. To nie tylko silna emocja lub chwilowe podniecenie, to ciało reaguje na prawdziwą obecność Ducha Świętego. Wielu odczuwa ciepło, które atakuje klatkę piersiową. Inni opisują, jakby miękki prąd elektryczny przejechał ich ramiona. Nadal są tacy, którzy mówią, że na ich ramionach spoczywa chwalebna waga, jakby Bóg tam był. To nie jest sugestia, to manifestacja duchowa. Te doświadczenia są bardziej powszechne, niż wyobraża sobie wśród tych, którzy żyją głębokim życiem w poszukiwaniu Boga. Kiedy duch się porusza, ograniczone ciało stara się towarzyszyć tym, co duch już jest wymagający. A w tej chwili odczucia fizyczne zdarzają się bez konieczności zmuszania lub wyobrażania sobie. Modlitwa staje się czymś więcej niż słowami becomes, miejscem nadprzyrodzonych spotkań. Każda komórka wydaje się rozpoznać obecność Stwórcy. To w tym środowisku wielu czuje się dosłownie pochłoniętymi przez coś, czego nie wie, jak wyjaśnić. Niektórzy twierdzą, że kolana osłabiają, inni, którzy czują wewnętrzny ogień płonący bez bólu, tylko z szacunkiem. Są to oznaki Ducha Świętego grającego głęboko w żywej świątyni. To tak, jakby całe niebo było w pokoju. A kiedy tak się dzieje, nic nie jest takie samo. Ważne jest, aby zrozumieć, że te odczucia nie pojawiają się jako znak duchowej wyższości, całkiem przeciwne. Im bardziej intensywna obecność, tym bardziej złamane staje się serce. Duchowe namaszczenie nie wywyższa, upokarza w najlepszym sensie, składa nas, zamyka nas, opróżnia nas, aby duch nas napełnił. I to właśnie w tym złamaniu prawdziwa intymność z Bogiem zaczyna się rozwijać. Każdy, kto kiedyś tego doświadczył, wie, jak niemożliwe jest zadowolenie z płytkich modlitw. Serce wymaga więcej. Dusza jest niespokojna, aby powrócić do tego tajnego miejsca, w którym wszystko się ujawnia. I nawet gdy te fizyczne wrażenia nie występują we wszystkich modlitwach, duch pozostaje wrażliwy.
Ponieważ obecność Boga nie zależy od tego, co czujemy, ale czasami pozwala nam poczuć, że nauczamy nas czegoś głębiej. A kiedy zaczynamy postrzegać te znaki ciała, mogą pojawić się inne przejawy, wiele z nich jeszcze bardziej intensywnych i nieoczekiwanych. Na przykład ten duchowy dreszcz, który powstaje z niczego, bez logicznego wyjaśnienia, czasami wydaje się, że to proste, ale duchowo są otwarte drzwi dla czegoś znacznie większego. Są chwile, kiedy ciało krąży znikąd, a kto jest duchowo wrażliwy, wie. To nie był wiatr, to nie był zimno, to był Duch Święty. Ten duchowy dreszcz jest jak szeptem nieba dotykającym ciała, niewidzialnego podpisu obecności Boga. Powstaje podczas pochwały, pośród czytania Biblii, a nawet w najgłębszej ciszy. To chłód, który nie przestrasza, ale czci. Wyraźny znak, że środowisko zostało zaatakowane przez coś wiecznego. Te gęsią skórki zdarzają się w kluczowych momentach. Często Bóg coś potwierdza, ujawnia kierunek lub po prostu pokazuje, że tam jest. To tak, jakby ciało powiedziało: zdałem sobie sprawę, nawet zanim umysł zrozumiał. I to nie ma nic wspólnego z niekontrolowanymi emocjami. Ten, kto żyje w duchu, uczy się odróżnić to, co pochodzi od duszy i tego, co pochodzi z nieba. I ten rodzaj manifestacji nie pochodzi z zewnątrz, pochodzi z góry. Ciekawe, jak duchowy dreszcz pojawia się czasami, gdy najbardziej go potrzebujemy. Powstaje, gdy dusza jest słaba, gdy serce jest zdezorientowane, gdy myśl jest utracona. Nagle obecność Boga objawia się z lekkim drżeniem w ciele i wszystko się zmienia. To jak niewidzialny uścisk Ducha Świętego, który mówi: nadal tu jestem, nie jesteś sam. W tym subtelnym dotyku wielu jest odnawianych bez słowa. Tego rodzaju manifestacja może się również zdarzyć, gdy stajemy w obliczu kogoś, kto nosi duchowe namaszczenie. Tylko słowo, pochwała, a nawet spojrzenie obciążone wiarą, aby ciało zareagowało, ponieważ kiedy przechodzi od Boga, nie potrzebuje spektaklu. Duch porusza się lekko, ale głęboko, a znaki Ducha Świętego są bez wysiłku. W ten sposób niewidzialny komunikuje się z widocznym. Wiele osób próbuje zracjonalizować tego rodzaju doświadczenie, myśląc, że jest to psychologiczne. Ale każdy, kto żył, wie, że jest duchowy. Chłód powstaje bez wyjaśnienia, które paraliżuje przez kilka sekund i oświetla duszę, jest znakiem, że niebo dotknęło ziemi. Jest to coś, co nie zostało wyjaśnione, rozeznanie. I tylko ci, którzy idą w intymności z Bogiem, rozpoznają, kiedy jest to coś więcej niż wrażenia, jest to obecność. A czasem ten dotyk ducha wykracza poza dreszcze. Można mu towarzyszyć drżenie, które wstrząsają całym ciałem, tak jakby większa energia przechodziła w ciebie, aktywując coś głębokiego. I o tym właśnie porozmawiamy o następnej Nie zawsze możemy zawierać to, co odczuwa ciało, gdy niebo się porusza. Są chwile, kiedy obecność Boga jest tak intensywna, że ciało po prostu nie może jej znieść. Ręce, które trzęsą się, nogi, które osłabiają, ramiona, które wibrują, jakby niosły coś niewidocznego. To nie jest teatr, to nie histeria, to fizyczna reakcja na duchowy ruch. Dzieje cztery trzydzieści jeden pokazują to wyraźnie, nawet tam, gdzie się modlili, drżą. Ciało jest ograniczone, ale duch jest wieczny. Kiedy wieczny dotyka ograniczonych, naturalny reaguje. I często ta reakcja ma postać drżenia, lekkiego lub intensywnego, które wydają się wstrząsnąć wszystkim w środku. Dla niektórych jest to prawie niezauważalne, niewielki dreszcz. Dla innych jest to tak, jakby każda komórka była aktywowana przez ogień, który nie płoną, ale przekształca. Jest to znak Ducha Świętego działającego najgłębsze. Te drżenie mogą się zdarzyć w czasach głębokiego wstawiennictwa, podczas nałożenia rąk lub po uwolnieniu proroczego słowa. To tak, jakby ciało mówiło: Bóg coś tu robi. Najpiękniejszą rzeczą jest to, że nie wymaga hałasu, aby ten ruch się nastąpi. Często w ciszy ciało zaczyna wibrować, a serce rozumie. Dzieje się coś duchowego, które wykracza poza ludzkie zrozumienie. Każdy, kto to przeszedł, wie, że nie jest to przesadna emocja. Jest to coś, co pochodzi od wewnątrz, mimowolnego, nieoczekiwanego. Niektórzy starają się powstrzymać siebie, myśląc, że będzie to wydawało się dziwne, ale wkrótce zdają sobie sprawę. Kiedy duch się porusza, nie możesz kontrolować ciała. I nie chodzi o wyglądanie na pobożnego, ani zbyt duchowego. Chodzi o bycie wrażliwym na to, co Bóg robi, nawet jeśli wszystko nie jest racjonalnie rozumiane. Te przejawy są również reakcje duchowe. Czasami jest to Bóg łamanie oporu wewnętrznego, czasami uwalnia władzę, leczy rany lub aktywuje śpiące duchowe dary. Trony to tylko dowód niewidzialnego ruchu, który wykracza daleko poza to, co widzą oczy i który miał jedno z tych doświadczeń, których prawie nie zapomina, oznacza duszę. Ale jest kolejny znak, który zwykle pojawia się lub wkrótce potem język zaczyna chcieć poruszać się sam. Słowa, które nie są z umysłu, zaczynają odejść. Jest to dar aktywowania języków bez wysiłku, bez kontroli człowieka i to właśnie będziemy nurkować. Są chwile, kiedy usta zaczyna poruszać się bez kontroli umysłu. Dziwne słowa powstają, odłączone frazy ludzkim uszom, ale głęboko spójne w świecie duchów. Jest to dar języków manifestujących się spontanicznie, jak wiosna, która wytryskuje z wnętrza. Nie jest wymuszony, ozdobiony lub przećwiczony. Jest to duch interwencji przez niewyrażalne jęki, jak mówią Rzymian osiem dwadzieścia sześć. Wielu boi się, gdy zdarzy się to po raz pierwszy.
Ciało wydaje się działać sam, a ludzki umysł próbuje zrozumieć. Ale konieczne jest poddanie się, ponieważ ten dar nie narodzi się z logiki, ale z duchowego namaszczenia. Jest to wyraźny znak, że Duch Święty jest tam, przejmując kontrolę i prowadząc modlitwę do miejsc, których naturalne słowa nie osiągają. To niebo modlą się przez ciebie, nawet bez tego, co się mówi. Dar języków to nie tylko piękny znak, to broń duchowa. Buduje, kto go praktykuje, wzmacnia ducha i łamie atmosferę. Kto jest pełen ducha, uczy się rozpoznawać, kiedy ten dar ma się płynąć. Wiele razy przychodzi po głębokim czasie modlitwy, uwielbienia lub złamania. Kiedy dusza nie wie, a już co powiedzieć, duch zabiera kierownicę i kieruje rozmową z Ojcem. A najbardziej imponujące jest to, że kiedy tak się dzieje, pokój atakuje serce. Istnieje ulga, jakby obciążenia zostały usunięte i zaczęły być aktywowane niewidoczne rozwiązania. Jest pewność, że Bóg słucha i reaguje na poziomach, których nasze oczy nie widzą. Ciało może się trząść, ale duch jest w pełnej komunii. I ta całkowita dostawa toruje drogę głębszego poziomu nadprzyrodzonych doświadczeń. Często dar języków manifestuje się w towarzystwie łez, ale nie są to powszechne łzy. Jest to duch duchowy, bez smutku, bez bólu. Jest przepełnieniem duszy, która nie może już zawierać chwały, która go wypełnia. Ten płacz jest tak potężny jak sama modlitwa językami, ponieważ ujawnia to, jak bardzo serce się rezygnuje i jak Bóg płoną w środku. A jeśli już miałeś ochotę płakać znikąd podczas pochwały, podczas głoszenia, a nawet czytanie tego słowa, następnie przygotuj się, ponieważ ten następny znak sprawi, że zrozumiesz, że duchowy płacz jest także językiem niebiańskim, którego duch używa do gry i uzdrowienia serc. Ci, którzy już płakali przed obecnością Boga, nie wiedząc dlaczego, rozumie, co to znaczy dotknąć czymś większym niż jakiekolwiek ludzkie emocje. To krzyk, który nie wynika z bólu ani smutku. Pochodzi od duszy mycia duchowym namaszczeniem. To tak, jakby przez chwilę całe ciało było oczyszczane, podczas gdy serce pogrążyło się w pokoju Bożym. Nie jest kontrolowany, nie unika, po prostu czuje. Ten rodzaj płaczu nie ma logicznego wyjaśnienia. Może przyjść podczas prostej modlitwy w głębokiej uwielbieniu, a nawet gdy ktoś wypowiada bezpośrednie słowo swojemu duchowi. To Bóg zrzuca balsam, uwalnia wspomnienia, łamanie niewidzialnych łańcuchów łzami. Duchowe płacze jest jednym z najbardziej cichym i potężnym, uzdrawiającym sposobem. Ujawnia, że duch jest w ruchu i że serce jest traktowane. Są chwile, kiedy ten płacz wydaje się nie koniec. Osoba próbuje się powstrzymać, ale dusza już się poddała. I to w porządku.
Ponieważ często Bóg tylko potwierdza: jestem tutaj. Oczyści to, co nie wiedzieliśmy, wciąż trzeba było być wyczyszczone. Gra w miejsca, o których nawet nie wiedzieliśmy, że istnieją. Duch Święty płacze z nami, a czasem przez nas. To jest intymność. To jest obecność. Im bardziej osoba się poddaje, tym lżejszy. To tak, jakby każda łza przybrała starą wagę, ukrytą poczucie winy, nienazwany ból. Ten okrzyk pojawia się również w odpowiedzi na głęboką manifestację Boga. Nie ma smutku, jest ulga. Jest to dusza krzycząca bez dźwięku, podczas gdy duch tłumaczy wszystko na uszy Ojca. Jest to ruch Boga, który jest odczuwalny w ciele, bez konieczności słów. Ci, którzy to doświadczają, rozumieją, że obecność Boga jest nie tylko piękna, jest transformacyjna. Ta transformacja zaczyna się od wewnątrz. Najpierw dusza rozrywa się, a potem ciało składa się. Najpierw pojawia się płacz, a potem leczenie. W tym cichym procesie znaki Ducha Świętego nadal się ujawniają jeden po drugim, jakby niebo spieszyło się, by nas wypełnić. A kiedy to wszystko się dzieje, jest coś jeszcze silniejszego, co może nadejść zaraz po poczucie lekkości tak intensywne, że ciało wydaje się unosić. Lub wręcz przeciwnie, tak chwalebna waga, że nogi nie mogą już wspierać. I to będzie następny sygnał, że zbadamy. Są chwile, kiedy obecność Boga staje się tak namacalna, że ciało wydaje się reagować nadprzyrodzone. Niektórzy opisują, jakby unoszą się, lekkie, luźne prawie z siebie. Wręcz przeciwnie, inni czują tak chwalebną wagę, że nie mogą już wstać. Nogi zawodzą, podłoga wydaje się ciągnąć, a wszystko w środku woła się o poddanie się. Jest to wyraźny znak, że Duch Święty porusza się z intensywnością. To nie jest zmęczenie fizyczne ani zmęczenie emocjonalne, jest to manifestacja chwały przejmującej kontrolę. W drugiej Kronikach pięć czternaście kapłani nie mogli znieść z powodu chmury obecności. I do dziś, kiedy Bóg postanawia przejawiać się tym ciężarem, ciało całkowicie reaguje na cześć. Ludzka siła zanika, aby boska siła się ujawniła. Najbardziej wpływowe jest to, że dzieje się tak w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Może być w trakcie modlitwy, podczas głębokiej uwielbienia, a nawet w pozornie powszechnej rozmowie. Nagle zmienia się środowisko, powietrze waży się, oczy blisko, a ciało wygina się bez wysiłku. To tak, jakby niebo spada w tym miejscu. Ta fizyczna reakcja nie jest spektaklem, jest naturalną reakcją na duchowe ciało dotknięte wiecznością. Jest to znak, że wszedłeś na święte terytorium.
Wielu próbuje się oprzeć, stwierdzając dziwne lub przesadzone. Ale kto pozwala sobie żyć w tym momencie, rozumie. Sam Bóg przejmuje kontrolę nad atmosferą i wnętrzem. To nie jest omdlenia, to nie jest zawroty głowy, to poddanie się. To tak, jakby ciało mówiło: Panie, weź wszystko, nie mogę już Cię stać. I w tym pustym dusza jest pełna. Cała ta chwała pozostała. Tego rodzaju doświadczenie jest głęboko. Po niej osoba nie modli się już w ten sam sposób. Nie wchodzi w obecność Boga w pośpiechu lub powierzchowności. Wie, że ma do czynienia z czymś prawdziwym, żywym, potężnym. I tak jest szukać bardziej spragnionych, bardziej przerażająco, z większą intymnością. To w tym środowisku dary duchowe są wzmocnione, a duchowe rozeznanie ostre. I właśnie w tym momencie poddania się, w którym ciało nie jest już centrum, coś widocznego zaczyna się zdarzyć na zewnątrz. Zmienia się twarz, lśni spojrzenie, twarz się zmienia. Jest to kolejny znak namaszczenia Boga, który wyraźnie się przejawia, nawet bez tego, że osoba mówi słowo. Czasami ci, którzy wokół nas, zdają sobie sprawę, zanim nas zmienili. Na twarzy jest blask, inny wygląd, widzialna lekkość, której nie można udawać. Jest to duchowe namaszczenie objawiające się fizycznie, nawet bez słów. Eksodus trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć przypomina nam, że twarz Mojżesza świeciła po byciu z Bogiem. I do dziś ci, którzy przychodzą do głębokiej komunii z Duchem, noszą ślady tego spotkania w obliczu. Ta zmiana nie dotyczy zewnętrznego piękna ani ludzkiego wyglądu. Ma to związek ze światłem obecności Boga odbijanego od wewnątrz. To tak, jakby oczy zdobyły kolejną głębokość, jakby twarz zyskała spokój, a nawet ton głosu stał się słodszy. Kto mieszka z kimś pełnym ducha, zauważa różnicę i czuje. Twarz przemawia przed ustami, jasność potępia intymność z niebo. Wielu nie postrzega tej transformacji samej w sobie, ale jest to oczywiste dla tych, którzy je obserwują. Ludzie pełni obecności Boga niosą rodzaj cichej autorytetu. Nie muszą się narzucać, po prostu być obecni. Zmienia się środowisko, dostosowują się rozmowy, serca obejmują, ponieważ jasność chwały w obliczu kogoś namaszczonego jest silniejsza niż tysiąc słów. Jest to odzwierciedlenie życia w duchu. Ten blask może nasilać się po chwilach głębokiej modlitwy, postu lub szczerego kultu. To nie jest coś, co jest stworzone, to coś, co przepełnia. Jest to manifestacja obecności, perfumy intymności, konsekwencja zamieszkania pod cieniem Najwyższych. A kiedy tak się dzieje, nawet ci, którzy nie wierzą, że czujesz coś innego, ponieważ to nie tylko wygląd, to atmosfera. Jest to poruszony przez Boga, z którym został oddzielony przez Niego.
Ta zmiana w fizjognomii można również zauważyć na zdjęciach, filmach lub spotkaniach twarzy. Ludzie zgłaszają, że patrzy na obraz i poczuć pokój lub rozmawiać z kimś i stać się emocjonalnym, nie wiedząc dlaczego. Nie ma to naturalnego wyjaśnienia. To Duch Święty używa nawet wyglądu, aby dotrzeć do serc. Jest to ciężar chwały odbijany w pociągnięciach, to połysk nieba w obliczu dotkniętych nią. I nawet przy tak wielu fizycznych znakach wciąż są tacy, którzy nie zdają sobie z tego sprawy. Nie oznacza to, że nie są namaszczeni. Oznacza to tylko, że wrażliwość duchowa objawia się na różne sposoby. I o tym właśnie porozmawiamy o następnej. Nie wszyscy odczuwają drżenie. Nie wszyscy płaczą. A to nie oznacza, że nie są pełne ducha. Duchowe namaszczenie nie jest mierzone pod kątem tego, co czujesz, ale dla tego, co nosisz. Niektórzy ludzie są bardziej wrażliwi na fizyczne przejawy poruszania Boga, podczas gdy inni żyją w ciszy nadprzyrodzonej, z głębokością i czcią. Duch Święty działa wyjątkowo w każdym z nich, szanując wrażliwość i indywidualną podróż. Często zdarza się, że ludzie wątpią w własne namaszczenie, ponieważ nie żyją tymi samymi znakami, co inni zgłaszają. Ale prawda jest taka, że obecność Boga nie zależy od widocznych przejawów. Istnieją serca, które płoną w środku bez upadku łez. Są ludzie, którzy wyraźnie słyszą głos Boga, ale nigdy nie drżali ani nie mówili językami. To nie czyni ich mniej duchowymi. Pokazuje tylko, że duch działa zgodnie z potrzebą i misją. Wrażliwość duchowa rozwija się również z czasem. Im bardziej poszukiwana jest obecność, tym bardziej postrzegane są subtelne znaki. To jest jak dostrajanie instrumentu. Ucho musi przyzwyczaić się do częstotliwości nieba. I dzieje się to w tajemnicy, w procedurach modlitewnych, czytając słowo ciągłą dostawę. Stopniowo znaki Ducha Świętego zaczynają być rozpoznawane, nie jako spektakl, ale jako komunia. Bóg nie objawia się wrażeniem, ale przekształcić. Dlatego nie chodzi o czując się więcej lub czujesz się mniej. Chodzi o bycie dostępnym. Są ludzie, którzy od samego początku będą żyć intensywnymi doświadczeniami, a inni, którzy stopniowo będą oznaczeni dyskretnymi, ale głębokimi procesami. Ważne jest, aby nie porównywać, ale rozróżnić. Każda manifestacja niesie cel, a Bóg dokładnie wie, jakie każde serce jest gotowe do życia. W tym momencie wielu rezygnuje z poszukiwań, myśląc, że nie zostali wybrani ani nie mają duchowych darów. Ale Boża cisza nie jest nieobecność, czasami jest to przygotowanie. Brak widocznych znaków nie jest odrzuceniem, jest dojrzewaniem. Namaszczenie jest prawdziwe, nawet jeśli niewidoczne.
Z czasem przejawia się we właściwy sposób, we właściwym czasie. Sekretem jest pozostanie, zaufanie i dalsze poszukiwanie. A kiedy te znaki w końcu zaczną stać się zauważalne, pojawia się potężne pytanie. Co mam z tym wszystkim zrobić? Jak zareagować, kiedy zdaję sobie sprawę, że jestem dotknięty, przekształcony, oddzielony przez Boga? I właśnie to teraz pogłębimy. Uświadomienie sobie znaków Ducha Świętego jest potężnym doświadczeniem, ale wiedza na nich, reagowanie na nich jest tym, co naprawdę przekształca życie. Pierwszym krokiem nie jest zignorowanie. Kiedy Bóg się przejawia, wzywa do czegoś większego. Nie chodzi tylko o chłód, płacz lub drżenie. Jest to zaproszenie do większej intymności, większej dostawy, większej głębokości. Obecność nie dąży do dreszczyku emocji. Wielu, zdając sobie sprawę z znaków, jest zdezorientowanych lub nawet przestraszonych. Ale prawda jest taka, że kiedy Bóg zaczyna się ujawniać, zaczyna także uczyć. Czas szukać zrozumienia, zanurzyć się w słowo, porozmawiać z tymi, którzy już chodzą tą ścieżką. Duchowe namaszczenie nie było przechowywane, zostało wykonane do aktywowania. Im bardziej reagujesz posłuszeństwem, tym bardziej niebo uwolnia się. To, co robisz z namaszczeniem, które otrzymałeś, determinuje twój duchowy rozwój. Ukryjesz się? Czy udawasz, że nic się nie dzieje? A może ustawisz się jak ktoś pełen ducha? Dary duchowe muszą być używane z celem i pokorą. Obecność Boga, która dotyka ciała, również chce ukształtować charakter. Jest to kompletny pakiet, manifestacja i transformacja. Reagowanie na oznaki namaszczenia polega na wyborze chodzenia w świętości, nawet gdy nikt nie patrzy. Chodzi o to, aby docenić nadprzyrodzone doświadczenia, bez zależności od nich, aby mieć wiarę. Chodzi o to, aby szukać obecności Boga, nie tego, co robi, ale dla kogo jest. I jest to pokonane tylko dyscypliną duchową. Codzienna modlitwa, post, komunia z duchem, życie na ołtarzu. Niezwykłe ujawnia się w prostym. Konieczne jest również zrozumienie, że namaszczenie, które otrzymujemy, nie jest dla samowystarczalności. To trening, który ma służyć, kochać, leczyć, uwolnić, przekształcać. Kiedy duch się porusza, dostarcza klucze duchowe. I będziesz wiedział tylko, co otworzyć z duchowym rozeznaniem. Dlatego reaguj z szacunkiem zbyt głodnym, z siedzibą Bożej ruchu. Nie pozwól, aby znaki przechodzą na próżno. A teraz, gdy znasz wszystkie te fizyczne i duchowe znaki, możesz się zastanawiać, czy naprawdę namaszczyłem? A może już zdajesz sobie sprawę z znaków, ale nadal nie wiesz, jak pogłębić ten spacer. Więc zostań ze mną, bo teraz nadszedł czas, aby powiązać to wszystko z prawdą, która głęboko zagrają twoje serce. Teraz, gdy znasz fizyczne znaki, które ujawniają namaszczenie Boga o kimś, powiedz mi, Ile z nich czułeś? Ile razy zignorowałeś dreszcz, nagły płacz, drżenie w twoich rękach? Myślisz, że to tylko emocje? A jeśli w rzeczywistości Duch Święty cię dotykał, oznaczał cię, wzywając cię, co teraz z tym zrobisz? Nie wystarczy tylko rozpoznać znaki, konieczne jest reagowanie świętością, intymnością i dostawą. Czy chcesz się pogłębić? Być pełnym ducha w prawdziwy, a nie powierzchowny sposób? A może będziesz czekał na coś, co Bóg już zaczął w tobie robić? Zostaw to tutaj w komentarzach, które z tych znaków doświadczyłeś, lub jeśli nigdy nic nie czułeś, ale chcesz poczuć. Czytam wszystko i modlę się za każdego z nich. I nie zapominaj, jeśli ta treść cię dotknęła, jesteś teraz subskrybowany do kanału i aktywuję dzwonek powiadomień, aby nie stracić niczego, niż niebo chce cię ujawnić, ponieważ to, co idzie naprzód, aktywuje dary, wyleczy rany i dostosuje cię do ruchu Boga.